Dzień ten jest pamiątką pozostawania w grobie Zbawiciela Pana po śmierci. Śmierć najboleśniejsza, śmierć najboleśniejszą jest w życiu człowieka, najgłębszy też smutek i żałobę wywołuje wśród otoczenia umierającego. Smutek ten idzie i do grobu zmarłego i okala go niby czarnym całunem. Ale prócz smutku ma w sobie też i coś kojącego. Cisza i niezamącony spokój otaczają mogiłę, zwłaszcza gdy jakiś czas upłynie od śmierci drogiej osoby, zaciera się nieco i łagodnieje ból wywołany jej śmiercią. Mogiłę pokrywają zieleń i kwiaty. Smutek nasz kojarzy się wówczas z otaczającym grób spokojem w jedną całość i zlewa w jakąś tęskną, ale i pełną rezygnacji melancholię. A nawet i nadzieja budzi się w sercu chrześcijanina na widok cmentarza. Nadzieja oparta na wierze, że kiedyś nastąpi zmartwychwstanie ciał. Dusza połączy się z ciałem, człowiek cieszyć się będzie niezamąconym szczęściem w Bogu. Oto i ogólny nastrój wielkosobotni w kościołach. Triumfalne zmartwychwstanie Chrystusa Pana nastąpiło wkrótce po śmierci i Kościół Święty od głębokiej żałoby w Wielki Piątek przechodzi w dość szybkim tempie do nadziei zmartwychwstania, której dniem jest Wielka Sobota. W nabożeństwach tego dnia odprawianych jeszcze nie ustąpił smutek z powodu śmierci Zbawiciela, ale łagodnie przechodzi on już w radość i pośród tęsknych tonów kościelnych pieśni pojawia się już raz po raz wesołe Alleluja. Szaty kościelne koloru fioletowego w czasie nabożeństwa zmieniają się na białe. Wielkosobotnie nabożeństwo rozpoczyna się od poświęcenia i rozpalenia ognia. Światło Chrystusowe przez śmierć Zbawiciela na chwilę zagasłe dla świata tryska na nowo płomieniem i świeci odtąd ludziom niegasnącym zniczem.
Tak i nauka Chrystusowa ma oświecać każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Od ogniska roznieconego na zewnątrz kościoła kapłan zapala świecę na trzyramiennym świeczniku i w procesji wnosi je do kościoła, śpiewając trzykrotnie Lumen Christi, światło Chrystusa, na co chór odpowiada, wszyscy wiernie odpowiecie, Deo gratias, Bogu niech będą dzięki. Zwłaszcza wielka świeca woskowa, zwana paschałem, której poświęcenie zaraz po poświęceniu ognia następuje, wyobraża samego Chrystusa Pana, zmartwychwstałego i światło Jego nauki. Przy jej poświęceniu diakon śpiewa lekcję o przepięknej treści, opiewającą zwycięstwo światła Chrystusowego nad ciemnością szatana i grzechu. Odtąd paschał zapalany bywa przez cały okres wielkanocny podczas uroczystej mszy świętej od Ewangelii aż do Komunii Świętej i podczas nieszporów na Magnifikat. W dawnych czasach paschał miał zastosowanie bardziej praktyczne. Była to mianowicie płaska kolumna z wosku, na której jak na tablicy ryto u góry znak Krzyża Świętego, czego pozostałością są do dziś grana, to jest ziarna kadzidła, w kształcie krzyża wkładane w paschał. Pod znakiem krzyża umieszczano daty lat od początku świata i od narodzenia Chrystusa, niżej zaś daty świąt od jednej Wielkanocy do drugiej przypadających. Odnawiano te znaki i przerabiano na Wielkanoc, gdyż od tego, kiedy Wielkanoc przypada, zależą daty innych świąt w roku kościelnym. Po poświęceniu ognia i paschału następuje poświęcenie wody przeznaczonej do chrztu. W dawnych kościołach, w dawnych kościoła czasach Wigilia Wielkanocy, podobnie jak Wigilia Zielonych Świąt, była dniem uroczystego udzielania chrztu dorosłym katechumenom, którzy w ten sposób do święta Zmartwychwstania Pańskiego przez zmartwychwstanie z grzechu we Chrzcie Świętym się przygotowywali. Przed chrztem poświęcano wodę, po udzieleniu zaś tego sakramentu ze śpiewem litanii wprowadzano ochrzczonych do kościoła. Ceremonię poświęcenia wody chrzcielnej poprzedza odczytanie dwunastu proroctw zebranych z Pisma Świętego, odnoszących się do wody i chrztu samego, przez który Bóg postanowił otworzyć narodom bramę do Królestwa Bożego.
Podobną treść zawiera prefacja śpiewana przy chrzcielnicy podczas poświęcenia wody. Po skończonym Kyrie eleison w litanii celebrans przystępuje do ołtarza i śpiewa Gloria in excelsis. W kościele uderzają we wszystkie dzwony, odzywa się organ na znak radości, że chwila zmartwychwstania Jezusa już bliska. Radosne Alleluja rozbrzmiewa też odtąd często pod sklepieniami świątyń. Msza święta jest nieco krótsza, w tym dniu opuszcza się w niej na przykład antyfonę zwaną ofertorium. Pochodzi to stąd, że w dawnych czasach, kiedy wierni znosili chleby mające być na mszy świętej ofiarowane i konsekrowane w Wielką Sobotę, wcześniej je oddawali kapłanom i diakonom, aby katechumenom do chrztu mogli służyć z większą łatwością. Zamiast modlitw po Komunii Świętej pod koniec mszy świętej śpiewa kapłan i chór krótkie nieszpory, które w ten sposób w tym dniu wchodzą w skład mszy świętej i ten zwyczaj nosi na sobie piętno dawnych wieków. Mszę świętą odprawiano wówczas pod wieczór, aby zaś zbytnio nie przedłużać nabożeństwa i tak już bardzo długiego nieszpory skracano i śpiewając je zaraz po mszy świętej. Czcigodni wierni, świeca, którą się poświęca w liturgii trydenckiej, trzyramienna, odnosząca się do, Bogu, do, do Pana Boga w Trójcy Jedynego, zwana triangułem, jest poświęcana przy ognisku. Paschał poświęca się tu w kościele przy śpiewaniu Exultet, inaczej niż w nowej liturgii. W nowej liturgii największa ilość czytań, tam jest dozwolone skrócić do trzech, bodaj jest dziewięć. Tutaj kapłan odczytuje dwanaście. Wszystkie miały walor pouczenia przed chrztem katechumenów, żeby w jakiś sposób, mając świadomość jako katechumeni, że wyznawanie Chrystusa wiąże się z niebezpieczeństwem i z obowiązkiem oddania życia za Chrystusa, przyłożyć tą pieczęć, czy rzeczywiście tego chcesz. Tak jak Pan Jezus się zwracał swego czasu do uczniów, czy i wy też chcecie odejść, kiedy zapowiedział ustanowienie Eucharystii. Wtedy święty Piotr mówił: Panie, do kogóż pójdziemy, Ty masz słowa życia wiecznego. Ale jest, że wielu wtedy odeszło i z Panem Jezusem nie chodziło. Więc te czytania, ponieważ mają walor pouczający, Dla katechumenów my jesteśmy ochrzczeni, to ja je będę czytać po, po polsku, mimo że przewidziane są po łacinie. Natomiast modlitwy po nich następujące będę odczytywać po łacinie. Tak już czyniłem rok temu. Egzultetu kolejny rok nie zaśpiewam. O zgrozo. Módlmy się, daj Boże, że za rok będą mężczyźni gotowi do służby w funkcjach też cele, ce, ce, celebra, ce, ceremoniarzy, wiedzących, co detalicznie należy zrobić, żeby się udało z liturgią wychodzić na godzinę, tak jak to zapowiedziane. Wielka łaska czcigodnych wiernych, którzy dzisiaj tu jesteście, panów, którzy też jesteście, że jest komu służyć, że kiedyś, daj Boże, dorobimy się scholi, dorobimy, zasłużymy na to, żeby była schola męska śpiewająca śpiewy. Liturgii poświęcenia wody nie ma, dlatego że tutaj nie ma chrzcielnicy, w związku z czym ten obrzęd poświęcenia wody jest przewidziany poza. Ja już dzisiaj wodę przed poświęceniem pokarmów poświęciłem. Kto będzie potrzebował, to butelkę wodę święconą sobie zabrać, by dziś była poświęcona. Co jeszcze z ważnych rzeczy liturgii? Po mszy świętej adoracja będzie wznowiona przy grobie pańskim do dwudziestej czwartej. Jutro piątej, daj Boże, zacznę odmawiać tutaj różaniec, żeby o szóstej wyjść z procesją rezurekcyjną. Proszę, słuchając tych czytań, pieczętować swoją wiarę, upraszać o nią, o jej pomnożenie, upraszać też łaskę wierności kapłanowi. Aha, to co ważne, miałem powiedzieć, że i w egzultet, w śpiewie, no i potem w kanonie w mszy świętej jest przewidziana ta formuła w kanonie modlitwy w jedności z, a w egzultecie modlitwa za. I tam jest przewidziana modlitwa za papieża w egzultet i za cesarza. W przypadku jak nie ma, to się za nich nie modli, więc ja za to taką formułę będę stosować. W Wielki Czwartek ksiądz arcybiskup Vigano napisał kazanie, jest dostępne na stronach Exsurge Domine, tak samo jak medytacja wielkopiątkowa, i tam w tym kazaniu na Wielki Czwartek mówi o papieżu uzurpatorze, więc nie papieżu uzurpatorze, więc nie papieżu i hierarchach uzurpatorach. W związku z czym ja w tym modlitwie, gdzie się modlić za, to modlę się za biskupów, biskupa, księdza arcybiskupa Jana Pawła Lenkę i arcybiskupa Carlo Maria Vigano, i w kanonie mszy, gdzie jest w jedności z biskupami, to też tych dwóch biskupów, to w ciszy już wtedy, ale tych dwóch biskupów z imienia wymienia. Daj Boże każdemu z Was siły. Bóg zapłać już teraz za przygotowanie liturgii, trud włożony. Ksiądz idzie się przygotować, ubrać w szaty. Kto będzie mógł wyjść, to proszę wyjść przed, przed dom, żeby tam w tym nabożeństwie uczestniczyć. Poświęcenia ognia. Niech tu zostanie.